Hej, cześć, siema, z tej strony Neskot. Dzisiaj nowy odcinek z Obcego i nasz cel to przywróć moc w laboratorium. Dlaczego? Ano dlatego, że... A w sumie nie wiem, wiecie, ale na pewno jest jakiś fajny powód dlatego, dlaczego mamy przywrócić. Tak, to jest dosyć logiczne, prawda? Dobra, w takim razie przywracamy moc, zobaczymy, co się stanie. Czy przyjdzie do nas obcy? Lepiej teraz schować, Jezu! Dobra. Wyjdź! Dobra. Okej, o to chodziło. Mamy przywróconą moc. I teraz musimy połączyć, liczymy na ciebie, Ripley. Okej, nic nie musimy połączać. A, co ona wyjęła? Czekajcie, czekajcie! Miotacz ognia. Tu jest miotacz ognia. Dlaczego ja nie mogę do tego amunicji zebrać? Dlaczego tu nigdzie nie ma do tego amunicji? Ja bym chciał amunicję, dajcie mi amunicję, kurde. O, tam leży mapa, czekajcie. Chyba że już ją mam. To mapa jest? To jest mapa, ale jej zebrać niestety nie mogę. Dobra, gdzie ja muszę iść, powiedzcie mi? Muszę iść tam do środka, czyli muszę wejść tymi o drzwiami. Okej, na pewno tymi? Tak, na pewno tymi, dobra. Okej, jakby co to... Wiecie, że on się tutaj ciągle gdzieś czai niby. Gdzie dokładnie tego nie wiemy, ale gdzieś się czai. To jest ten minus, że my wiemy, że on się gdzieś czai. Użyj kalibratora dostępu. Okidoki, to będzie łatwe. Dobra, mamy taki o, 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 mamy taki o i ostatni taki o. Dobra, jest, mamy to. Mamy ludziska, za pierwszym razem się udało, bez żadnych większych problemów. Okej.
Material detected. Safety procedures initiated.
Teraz muszę iść tam. Ucieknij z laboratorium. Aha. O fuck.
Attention. Please remain calm.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Exit.
Zaraz pewnie tam do tego podbiec, przerzuciłem hałaśnik. Dobra, chyba dobrze idę.
Attention. Please remain calm and proceed to the nearest exit.
Dobra, mam miotacz ognia, ale dużo mi to nie da, bo niestety on już jest praktycznie na wyczerpaniu, więc Jezu.
I'm sorry, Ripley.
Ja też, przepraszam.
Facility jettison procedures underway. Stand
A! O kuźwa, co to było? Dobra, głupia!
Fucking do this to me!
Debil, no zamknął mi drzwi przed nosem, no jaki perfidny pedał! Debil idiotały i zidiociały głupek. Ja nie mogę, co za człowiek normalnie zdradził swoją dziewczynę Ripley, która nie była jego dziewczyną, ona o tym przynajmniej nie wiedziała, on pewnie myślał, o, ona jest moja dziewczyna, ale nie! I on ją zdradził i po prostu było takie niemiłe. Przeczytaj książkę, przeczytaj książkę, kobieto. Przeczytaj książkę, dawaj, czytaj! No nie, a mogłabyś coś fajnego zrozumieć. Fuck!
the nearest airlock and
Wait, ty zasrańcu zasrany w dupę! Normalnie. A obcy pewnie uciekł do nich tam. A, fajnie by było. Dobra, czekajcie. Musimy iść w tą stronę, dokładnie w tą stronę, ale jaki debil, no ja nie mogę w to uwierzyć, no.
Takich idiotów na tym świecie jest mało. No to tak nie wiem, gdzie jest safe. Fuck, dokładnie, jakby mi czytała normalnie w myślach, no. Dawaj.
Please proceed to the nearest airlock pressurization initiated.
O, szybciej! Szybciej, Jezu! Jezu, wystraszyłem się! Wiedziałem, że tak będzie! Wiedziałem, że tak będzie, że tak daleko mam save'a! Fuck! Kuźwa! Ja nie mogę, no! Ja nie mogę! Co za chamstwo totalne! Nie wierzę w to normalnie, nie wierzę w to. A to wszystko przez to. Co ty przeładowywujesz? Pałkę przeładowywujesz, lepiej miotacz ognia przeładuj.
That's it. I can see a power spike.
Szybko! Ruszaj dupę, dobra.
Connect the lab systems to Sevastopol from the console in the central lab. We're counting.
Dobra, mamy wszystko, jeszcze raz idziemy. Dobra, wiecie co, ja wam to przewinę, szczerze mówiąc, wiecie? Gdzie się książka podziała? Co teraz ona ma przeczytać? Do dupy jeża, no. Jak on to przetrwał? Jezu, jak on to przetrwał? Dlaczego oni mnie tak nie znoszą w tej grze, no? Dlaczego to jest takie niedobre? Jak ja mam go pokonać, jak ja nie mam czym? Dobra, udało się, ludzie! Ale nie wiem co teraz! On tu za chwilę zajdzie! Tak sobie poczekam tutaj w ściekach, znaczy kanał, nie w kanale, w wentylacji na dole. Będę sobie tutaj siedział i czekał, aż on sobie pójdzie stamtąd. Albo zrobię hałaśnik. Rzucę hałaśnikiem. A, kuźwa! No chyba nie! Ja pierdzielę, jak ja mam to zrobić, jak on ciągle wie, gdzie ja jestem, no! Za każdym razem mam inną.
I'm sorry.
A!
Stand clear of the door.
Jezu, dlaczego akurat tam musiał mi wyskoczyć marnacja? Po prostu marnacja kuźwa walonego ognia. Ja nie wierzę w to normalnie, no. Wyskoczył mi akurat tam, gdzie ja się go najmniej spodziewałem. On mnie musiał tam wyskoczyć. No, ale już wiem, dlaczego używać przynajmniej, wiecie? Tak. Jezu, masakra normalnie, no. Nie wierzę w to, co widzę. O! Jezu! Dlaczego to się zatrzymało, a nie poszło gdzieś? No nie wierzę w to! Ja pierdolę, no nie wierzę w to po prostu! Jakie porąbane! Porąbane! Co ja mam, kurwa, przeszukać to przy skuźwa? Ja pierdzielę, jakie porąbane to jest, nie wierzę w to! O! Nie, może Mołotowa mu rzucę, może jednak mu coś to robi, no.
Ego kuźwa! Ja pierdzielę! Nie! Ja... Co za gówno walone! Jezu no! Ja już to 10. raz chyba robię! O! Idę po raz 500, kurde! Idę! Już zamknij się z tym cepie, wiem, że mi zamkniesz drzwi przed nosem, no. Jak jakiś idiota. Zatem 500 razem mogłeś sobie odpuścić to. A nie, po co, po jakiego grzyba? Po co po raz 500 zamykać jej drzwi przed nosem, żeby jej nie wpuścić? Po jakiego... Nie no, gówno, kurde, no, gówno. Ho! Jak mnie teraz to ja chyba normalnie sam go zabiję, no. No normalnie tymi rękoma go zabiję, o tymi, o tymi. Wymacam go w każdym jego punkcie. Kurde. No i stoi tu nade mną. Jakby nie, jakby chciał się przytulić. Idź do śluzy. Tak, kurde, jakby się dało. Jest! Jest! Nie, nie, nie! Zamknij drzwi! Zamknij drzwi! Nie, nie! Szybko! Szybko! Open! Dawaj, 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 dawaj! O! O! W sekundę się ubrała! O! Fuck yeah! Fuck yeah! Dobrze! Ale przywaliła sobie w dupę! O, jacie! Open! Dobrze! Kobieto! Idealnie jestem z ciebie dumny niczym z dupy! Przecież 500 razy to robiłaś, debilko! Ja to robiłem, no bo ty przecież nie ogarniałaś kompletnie. Yeah! Yeah! W końcu się udało, po siódmym chyba razie, jakby nie patrzeć. Kurde, no naprawdę. 20 minut materiału mam, a może z 5 będzie <laughs> z tego wszystkiego. Masakra. Włożę tutaj, o tutaj, o w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, zdejmij. Tutaj mogę, okej. Okay. A niech się okaże, że będzie drugi obcy na statku, to ja chyba, ja go zabiję tymi rękoma. Albo spalę kogoś.
Hello? Can anyone hear me?
Ripley, is that you?
Tak, idę po ciebie, zastrańcu, skurwa dupo, gównianak dupo, dokładnie.
Yes, me, you son of a bitch. You locked me in.
Zasrańcu, ty zamknąłeś mnie z tym gównem, gówno je wywalone, znaczy się.
I had no choice. No choice at all. You saw that thing. You saw what it could do.
No.
I had to get it off the station.
Ale powiedziałem.
By any means necessary.
Zamknij dupę.
Yeah. Use me as bait. <coughs> Leave me to die.
And it goddamn worked, Ripley. It goddamn worked. I got that thing. Jettisoned it into the gas giant. The station's safe.
A wali stację, ja prawie zginąłem.
There's that. And there's the fact that you're a heartless bastard.
No, idę po ciebie i cię zabiję.
I'm heading back to the Bureau.
Idę.
We can discuss your methods there.
Tak, dokładnie.
Ripley out.
Ripley out, kurde. Ja zripluję tutaj z auta normalnie i pojawi się w trzeciej stulecia czasoprzestrzeni trzy dupy. Tak, kurde, zasraniec głupi. Dawaj, idziemy, patrzymy, czy jest tu może coś przydatnego. O, pamiętam to! Uuu, pamiętam, był początek gry! Ty, teraz mogę biegać, bo przecież tu nie ma już obcego. W końcu mogę biegać. Po tylu odcinkach w końcu mogę sobie po prostu pobiegać.
Has raised the hazard containment alert to level.
Czy dostęp karty? A z dupy ja ci kartę wytrzasnę teraz. Przejdę sobie... Nie, tędy nie mogę. O, może jest tutaj... Poczekajcie, może coś ominąłem. O dziwo boję się tak samo, jakby obcy tutaj był. Pewnie gdzieś jest. Mogę się założyć, gdzieś jest. Kurde, nie ma karty. Nie ma kart! Nie ma kart! Gdzie ja znajdę karty? Ciągle ktoś włącza jakieś gry głupie. O! Strzelba! W końcu pomyślała i wzięła strzelbę. Teraz będzie bitwa z prawdziwymi ludźmi. I karta niczym w wielkości hot doga normalnie z dwoma parówkami w środku, no. Double parówka w środek. Oh yeah! Oh yeah! Ale pożałują, że żyją. Ale oni pożałują. O, ja nie mogę, czekajcie. Teraz wiedziałem, że musi coś być w stylu takiego... Ty, tu mnie wystraszył telewizor, pamiętam. Wiedziałem, że musi być coś w stylu takiego, że muszę się wrócić do samego początku. I teraz będę mógł użyć to, czego nie mogłem. Znaczy, będę mógł otworzyć to, czego nie mogłem otworzyć wcześniej, bo mam ten zasrany palnik. Yeah! Bardzo ładnie. O, save! Dobrze. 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 To ja rozumiem. Dobra. Okej. Gdzie ja muszę tutaj palnika użyć? Pokazuj mi miejsce, gdzie muszę użyć palnika. Już. Ja chcę użyć palnika. Chcę zrobić to, czego zrobić nie mogłem.
Ej, no w ogóle w drugą stronę mam to gdzieś. Tu byłem, tu wziąłem młot kumulacyjny. Nie, to nie tak się nazywało, to jakoś inaczej się nazywało. Ale wziąłem młot, to jest najważniejsze. To jest wziąłem młot, tak. Dokładnie, no właśnie. Tu byłem, tu nic nie było. Tutaj byłem, stąd przyszedłem, dobrze. Idziemy dalej. Dobra. Okej, ludziska. Możemy iść w tamtą. O. Nie, czekajcie, muszę iść tą stroną. O, yeah. Pięknie, dobra. Zachowuję się teraz jak idiota, bo w końcu mogę otworzyć drzwi, których wcześniej otworzyć nie mogłem. Yeah. Cieśnij na góry tym palnikiem, dobrze. Teraz dawaj, otwieramy. Lewy przycisk, znaczy prawy przycisk. Open, open. Lewy, prawy przycisk, S, W, D, W, E, W, D, W. Dobrze. Uuu. O! O! Ciemno tu jak w dupie. O! A coś tu w ogóle znajdę? Uuu, etanol. I jakieś coś tam, co już mam full. I części znajdę. I coś jeszcze znalazłem. To może ja coś stworzę, wiecie? Może ja stworzę sobie apteczkę, o. I stworzę może jeszcze jedną apteczkę, co wy na to? Mam mało i tak i tak życia, więc sobie teraz ją użyję. Idealnie, bardzo ładnie, tak. Mogę stworzyć bombę dymną jeszcze. Nie wiem, po jakiego mi to grzyba, ale stworzę, czemu nie? Już chciała ją rzucić, już chciała, no, widzicie? Hałaśnik, hałaśnik też mogę stworzyć, czemu nie? Come on, dobrze. Mogę stworzyć strzelbę. Strzelby nie mogę niestety stworzyć, ale teraz mogę podnieść przedmioty. Pięknie. Dobra. Wszystko? Nie, jeszcze tutaj coś jest. Jest środek spalający do miotacza ognia. Będę miotał ogniem, będę Yeah, ale jestem z siebie dumny. Dobra. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Coś jeszcze? Coś jeszcze? Pap, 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 pap. Idziemy dalej. Uuu. O, fuck moko! Spierdziulaj? Spierdziulaj, mówię! Naprawdę nie powinno mnie tu być? Naprawdę? A chcesz poznać smak strzelby? Pójdź, motherfuckama! He? He? O fuck, drugi przyszedł! No, ty też chcesz poznać smak strzelby? Paka faka maraka faciamaka! Dobra, pożałowali, że się pojawili w dupę jeża. Dobrze. Tak się to robi. No nie! Reload bateria, dobrze. Muszę iść tam, a ja sprawdzę wszystkie po kolei pokoje. U, tu leżą części. Ho, dobrze. Dobrze. Ale jestem podekscytowany. Mogę otworzyć wszystko, co tylko chcę. Mogę iść, gdzie tylko chcę. Mogę robić, co tylko mi się zachce. Ale już safe.
Save the game! Dobra. Piu, piu, piu. Jeszcze nie kończymy odcinka, nie? Mam to gdzie? Nie kończę odcinka. Oj, nie kończę odcinka, ludzie. Nie. Nie. Lecimy dalej. Tym koksem. Oh yeah. Oh yeah. Dobra, nie będę taki naprawdę. Ej, dobrze leci, dobrze nam leci, dobrze, bardzo dobrze nam leci. Aj, wypiłem całe picie, no i co ja teraz zrobię? No i co ja teraz zrobię? No i co ja teraz zrobię? No i co? Uuu, bla, bla, bla. Dobra.
Ripley! Ripley, it's Ricardo. You made it!
Ciśnij pieroga!
<sighs> He's a ruthless son of a bitch, always has been. Stubborn too. If he'd ever listened to me, things would never have gone this far.
It's done now.
I'm sorry for fucking up with the lockdown earlier.
No, tu kolejny save.
Forget it. You got me out in the end. I'll see you back at the bureau.
Zobaczymy się w biurze, kiedy już wszystkich po drodze zabiję, kogo spotkam i normalnie będę zabijał wszystkich. Oplułem monitor. Yeah. Tak się to właśnie robi, widzicie. Widzicie, to jest magia kina. Mapa. Gdzie ja muszę zmierzać? Muszę zmierzać do... O, siłownia. Pójdę do siłowni, poćwiczymy troszeczkę na tych robotów, będziemy ćwiczyć. Bo wiecie co, najpierw zużyję rewolwer, bo może... Chociaż nie, rewolwer jest na dłuższe dystanse, to może lepiej nie. Cicho! Ale tu nie ma. Tam muszę iść, jak ja mam się tam dostać? Open the door!
What was that?
Haha! Otwarcie!
Come on, get him!
No, najpierw może byście tak otworzyli drzwi, może, he? What? Zmarnują całą amunicję, debile. Cześć! Przywódź zasilanie do osłon galerii. A gdzie jest galeria teraz, powiedzcie mi? Taby. Siłownia. A, muszę przejść chyba tam o tędy. Ja wiem. Cicho, cicho, ja wiem, że ja tu jestem, spoko. Czekajcie, to będzie gdzieś... O, tutaj, dokładnie w tym miejscu, tak. Zamknięte drzwi, no super. A z dupy ja ci teraz wytrzasnę coś innego. Jakieś, może jeszcze tutaj będą otwarte drzwi. No oby. Czujnik. Dobra, nie mamy znowu spalające gówno. Gdzie to było? Ej! Jak ja mam się tam przedostać? Oni nie chcą mi drzwi otworzyć.
O, tego nie widziałem. Kurde! Tam są zamknięte, tu są zamknięte, wszystko jest zamknięte. Gdzie muszę iść? Przywód zasilania osłon w galerii. Z dupy ja się tam dostanę, ja się spytam, no. Już tam nie ma innej windy. O! A czemu oni nie mogą od drugiej strony otworzyć? Oni powinni móc otworzyć, przecież to... Powiem im, o, otwórzcie tam w galerii, może przywrócić sterowanie. Ale nie, oni tak nie umieją. Znaczy ona tak nie umie, umie krzyknąć. Jest za głupia. Tam, w galerii, sterowanie. No debile, tam w galerii, tam. O, po tamtej, no mówię ci, tam jest do O, czekajcie. O. Sprzątaj. Ulala. Popędziło? Popędziło. Ciśnij! Ciśnij! Wiedzie tu, wiedzie na prawo, patrzcie, wiedzie na prawo. Wiedziałem. A, poczekaj, ty idź pierwszy, idź pierwszy. Haha, ale wykiwałem. Dobra, teraz mogę iść, wejdź. Wejdź do środka, nie tarmoś się z nikim innym. Co? Co ja powiedziałem? Nie tarmoś się z nikim innym. Tak też można, czemu nie? Nie tarmoś się z nikim innym, nie. Nie pozwalam ci, kobieto. Dobra, gdzie my wyjdziemy? Aha, wyjdziemy tutaj, spoko. Uuu, EMP! Uuu! Czyli impuls elektromagnetyczny, tak, dokładnie. Raca, mam wszystko. O, w dupę, ile tego jest potrzebne. Wykonamy dwa, co wy na to? Nie możemy, cholera. Teraz możemy. Też nie możemy, dobra. Co ja mam na jedyneczkę? A na dwójeczkę co mam? A na trójeczkę? Aha, i miotacz ognia, no dobra, spoko, to bierzemy jedyneczkę w takim razie. Już oni wiedzą, że ja tu jestem, więc nic mi nie grozi. Znaczy grozi mi w sumie dosyć sporo. Jezu, wystraszyłem się drzwi otwartych.
Rip, I'm about to rain on the parade. Something's up with the androids.
Something's been up with the damn androids since I got here.
No, this is new. They've left their posts. I just saw some of them in a public area. That's not normal.
Great.
Watch your back.
No jakbym nie wiedział, że mam pilnować swojego tyłu. No jakbym nie wiedział. Normalnie, no jakbym nie wiedział, no. Okej, ja się teraz zacząłem powoli bać, bo jednak mnie przestraszył ten ziomek.
Teraz kończymy odcinek. Ja sobie żegnam, na razie, cześć, pa i widzimy się w następnym odcinku. Więc pa, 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 pa. Zajrzyjcie na moją stronę www.neskot.com i możecie kupić koszulkę na neskot.kapsel.pl. Cześć, pa, pa, pa. Psz.